Rytm świata, do niedawna zgodny z rytmem natury, dziś wychodzi poza jej ramy. Przyspiesza, rozwija się, biegnie przed siebie. Rozwój, postęp, nowe technologie, miliardy danych i informacji. Życie nabrało zawrotnego tempa, otwierając przed nami niewyobrażalne możliwości. By móc z nich skorzystać, potrzebujemy jednego – wsparcia. Kogoś, kto pokaże nam, jak zrobić pierwszy krok. Kto pomoże uwierzyć nam w nasz potencjał. Kto nauczy nas, jak się nie poddawać. Kto pokaże nam świat i to, co w nim najpiękniejsze. Potrzebujemy bliskości, partnerstwa i zaufania. Potrzebujemy wsparcia. Tylko w ten sposób rozwiniemy skrzydła, zatrzymamy pędzący czas, spełnimy marzenia. Dbamy o potrzeby naszych klientów i wspieramy ich na każdym kroku. Dbamy o bliskie relacje z klientami. Wprowadziliśmy spółdzielcze zasady, by każdy mógł stać się współwłaścicielem banku. Tworzymy zespół profesjonalistów. Dbamy nieustannie o rozwój kompetencji i poszerzanie wiedzy pracowników. Traktujemy każdego klienta indywidualnie. Z zaangażowaniem dobieramy dla niego spersonalizowane i atrakcyjne rozwiązania. Udostępniamy nowe rozwiązania produktowe i technologiczne, by wspierać innowacyjne pomysły i środowiska lokalne. Wspieramy od lat kolejne pokolenia Polaków. Relacje są najważniejsze. Bank Spółdzielczy we Wschowie. Wspieramy od 75 lat.